Idźcie i głoście. Nadchodzi już Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych i wyrzucajcie demony. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Czy Pan Jezus aby tutaj nie przesadza? Przesadza. Przecież po śmierci był wzięty za ogrodnika. On nas przesadza z gleby życia według ciała do gleby życia według ducha. A tutaj wszystko jest możliwe. Pozwól się dziś przesadzić, a będziesz uzdrawiał chorych, wskrzeszał umarłych, oczyszczał trędowatych, szczególnie z trądu grzechu, i wyrzucał demony, najpierw ze swojego życia, a potem się zajmiesz życiem innych. Chyba w dobrej kolejności, nie? Szalom!